Serwus, muzykancie. Witaj w kazaniu Belfra Gofra niedzielnego na spacerze z psami. Dzisiaj tylko z jednym. Jak wiesz, co tydzień chodzę od 6 tak do 8 kilometrów z psami na spacer. I tydzień temu poszedłem z Florką i żabą. I żaba już przeszła tylko kilometr i musiałem ją zanieść z powrotem do domu. I dzisiaj bierze kroplówki. Także dzisiaj tylko jest jeden piesek. Powiedz mi, jak długo jeszcze chcesz czekać, podpatrywać, jak grać na akordeonie? Powiedz mi, na co czekasz? Darmowe próbki zaspokajają twoje ambicje akordeonowe? Tu coś dziubniesz, tu coś dziubniesz, najesz się czekolady ze śmietaną, ze śledziem i się później dziwisz, że sraczka jest. Idziesz do jednego lekarza, on mówi, że masz jeść więcej jajek, to idziesz do drugiego, on mówi, że jak jeszcze zjesz jeszcze jedno jajko, to już koniec. To co, szukasz trzeciego, idziesz do trzeciego, a on mówi, żebyś przypadkiem mango nie jadł. Ja ci mówię, basuj tymi palcami, ktoś inny ci powie, tymi nie basuj. Kogo posłuchasz? Jak jesteś głodny, idziesz po darmową próbkę masła do marketu, po darmową próbkę chleba, codziennie chodzisz, jak jesteś głodny? Może nie chcesz się uczyć grać na akordeonie? Może nie chcesz przegrywać życia na akordeonie z Belfrem Gofrem? Powiedz, po co mnie oglądasz? Nie masz nic ciekawego do roboty? Znajdź sobie takiego pokazywacza w internecie, który będzie ci odpowiadał. Jeżeli dostęp do setek lekcji na platformie szkoleniowej Akademii Muzykanta za 3 zł i 23 grosze dziennie jest dla ciebie wygórowaną kwotą, to znajdź sobie innego pokazywacza na akordeonie. Nikt cię tu nie trzyma, to ty decydujesz, co oglądasz. I w telewizji, i na YouTubie, i na Facebooku. Po lekcjach nie zaczniesz grać w Filharmonii Akademii Muzykanta, bo sam nie potrafisz grać na takim poziomie, ale nauczysz się żyć z akordeonem, przegrywać biesiady rodzinne. Na koniec zapytam jeszcze grubiej. Powiedz mi, jak bardzo chcesz się jeszcze zestarzeć, jak bardzo chcesz, żeby ci jeszcze bardziej palce zesztywniały, zanim dowiesz się, że czasu nie cofniesz i jeszcze tylko, nawet już tylko kilkadziesiąt dni zostało do końca roku. Daj znać w komentarzu koniecznie, jak ty długo już się wahasz, jak długo mnie oglądasz i jak długo się wahasz i dlaczego. Tak już wszystkiego dobrego.